Włóż makaron do blendera. Czegoś takiego jeszcze nie jadłeś. Pierwszym krokiem jest namoczenie makaronu do spaghetti. Na początku jednak złam go na pół, aby łatwiej było go włożyć do blendera i do naczynia. Zalej makaron zimną wodą i trzymaj go tak przez godzinę, aby zmiękł. Po tym czasie umieść makaron w blenderze. Dodaj jedno jajko, trzy łyżki cukru i pół szklanki mleka. Blenduj wszystko do uzyskania gładkiej konsystencji. Masa powinna być na tyle rzadka, aby można było ją wlać na patelnię, ale nie może też być zbyt płynna. Przed smażeniem spryskaj patelnię olejem i równomiernie rozprowadź tłuszcz. Wlej ciasto na patelnię pojedynczymi porcjami i smaż przez około trzy minuty z każdej strony na średnim ogniu, aż do uzyskania złotego koloru. Placki są już gotowe, a ich konsystencja sprawia, że rozpływają się w ustach. Można podać placki z syropem klonowym albo oprószone cukrem pudrem. Te placki z makaronu są bardzo pyszne i wyjątkowe.